Witajcie w kolejnym odcinku. Podczas nagrywania naprawy nie zauważyłem, że mam włączoną rozdzielczość 720p, także sorry za jakość. Tak naprawdę to nie wiem, czy ja będę go udostępniał, czy nie, ale to gdzieś tam będzie zawsze w traju. Słuchajcie, trafiła do mnie płytka Hörmann. Taka sama jak naprawiałem w którymś tam odcinku. Tylko to wygląda na sporo świeższą. To ma takie numery, zobaczcie. Klient opisuje, że jest martwa, nie? Po prostu martwa. Ja jeszcze jej nią nigdzie nie podłączałem. To jest świeżo wyjęte z pudełka. Rzuca mi się w oczy, że jest tutaj takie wygrzane miejsce. W tym samym miejscu dokładnie, gdzie była uszkodzona ta poprzednia płytka od Isomatica 500. Więc pewnie skupię się na tym elemencie. Zaraz sprawdzę, jak to się zachowuje. Podłączyłem płytkę do zasilania. No i rzeczywiście jest martwa, nie? I objaw jest identyko jak tamtej płycie, którą wcześniej naprawiałem. Zobaczcie, na zasilanie jest tylko 1,2 V, tam było dokładnie tak samo. Także nie tracę czasu, biorę się za ten układ zasilania i to zobaczcie, tutaj wszystko jest oryginalnie. Ja tutaj nic nie ruszałem jeszcze. I zobaczcie, że oryginalnie ten radiator mały jest, tak jak mówiłem wcześniej, przytulony do tego kondensatora czarnego, nie? A zobaczcie, ile oni tu mają miejsca, żeby te elementy porozsuwać. Spokojnie mogliby to z pół centymetra przesunąć te kondensatory w lewo i już by było tutaj jakaś wentylacja, nie? No ale nie. Dobra, działam. Teraz zobaczcie, jak ten malutki elemencik jest tutaj wygrzany, nie? Symbol W5. I jak kondensator jest tutaj okurzony od tej, wiecie, tutaj gorąco pewnie było i powietrze tutaj szło i okurzył się. I tak samo ten przekaźnik tutaj, nie? Nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie, ale dla mnie no to jest bardzo podejrzane. Myślę, że jest to po prostu zwyczajnie wada fabryczna dali. Zobaczcie, taki mały elemencik, na którym się tyle ciepła wydziela. No to musi się zepsuć, nie? Może być też tak, że ten układ cały, coś tu jest zepsute i on po prostu pobiera za dużo prądu, nie? Dlatego to się tak nagrzewa. Ale no nie mam jak tego sprawdzić, bo po prostu musiałbym mieć nową płytkę i porównać sobie, nie? Ile bierze nowa, a ile ta. Albo w ogóle taką płytkę, taką identyko jak ta, z tej samej serii, zobaczyć, jaki tutaj jest prąd pobierany przez ten układ zasilania, nie?
Także ja podobnie jak w tamtej wymienię kondensatory i wezmę je trochę oddalę od tego radiatorka. No i wymienię najważniejszy ten malutki element, na którym się tyle ciepła wydziela, że aż PCB się wygrzało, nie? No dobra, jestem już po wymianie tych elementów. I zobaczcie, tak samo jak w poprzednim przypadku odsunąłem je od siebie, żeby trochę było tutaj miejsca na jakąś wentylację, nie? Włączam w takim razie to wszystko do napięcia i zobaczymy, co nam się wydarzy. No i widzicie, płytka ożyła po naprawie układu zasilania. Jeżeli więc macie taką płytkę HORMANN do naprawy z taką usterką lub inną, no to chętnie się zajmę naprawą, także wbijajcie do mnie. Poprzednią naprawę możecie obejrzeć sobie, do której się cały czas odwołuję, na tym filmie, który Wam teraz pokazuję. Tu jeszcze powiem, że podobnie jak poprzednio tutaj założyłem 1000 mikro zamiast 900 chyba 70, a tutaj założyłem 470 mikro, czyli takie jak były, tylko na mniejsze napięcie, na 50 V, bo tutaj tak takie napięcie nie występuje, więc jest w porządku. Układ przed chwilą sprawdzałem, z transformatora pobiera około 19 mA, nie? Więc prąd jest całkowicie normalny. No takie układy, procek i tu taka elektronika zwykle tak ona bierze około 20 mA, 20 paru, nie? Czasem mniej, czasem więcej, ale tak jak spotykam się to około 20, nie? No i moim zdaniem coś tu jest nie tak. Czy to jest wada fabryczna? Raczej tak. Musielibyśmy sprawdzić nową i zobaczyć, czy ten element nie jest zwyczajnie w oryginale przeciążony, nie? Także dziękuję Wam za oglądanie. Ten odcinek pewnie krótki, nie wiem, czy go opublikuję, ale w każdym razie dziękuję, że obejrzałeś. Jeżeli jesteś fachowcem z dziedziny automatyki do bram, to zapraszam do subskrybowania i zapraszam na kolejny odcinek.